Tu mam kurwa ponad dwa i pół. Grubo, więc na jeden osiem to minimum.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin, all in. You got the white knuckles holding on a tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors round.
Zdrowie kierowcy.
Zdrowie.
Moments pass, make this one count. Untie. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the layers of
Jak tam, Krzysiu?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, dostatecznie. Przypociłeś się lekko?
Delikatnie tak troszeczkę.
To o piątej mnie budzisz, to ja cię nagram.
Czwarta trzydzieści z Bartkiem gadaliśmy.
Niech będzie.
Bartek powiedział o piątej, żebym nie podchodził, no to czwarta trzydzieści, tak?
Dobrze.
No.
Budź mnie kurwa do tego stawu, ja cię sfilmuję. Będzie tutaj na filmiku.
Ty już dał mi puszkę piwa, żebym mu niósł.
No, ale nie, ale jak stanie, to jeszcze wniesie nasze.
Cwany.
<laughs> Zaraz się poślizgnę. Kąt jest zacny. Podejście.
No cześć.
Kontynuujemy.
Halo.
Ale jest widok. Ładnie to. Co? No.
Mike. I nawet taboret znalazłem.
Faktycznie jest i taboretka. Bartek jakiś najbardziej rześki. Najdłużej stał.
Idę po zasięg.
Inside, heading for collision in the night. To really live, you gotta die.
Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. Look at the colors, colors, colors around. Look at the colors, colors, colors around. Look at the colors, colors, colors.
O kurwa, mleko?
Mleko. Zupa mleczna.
Zupa mleczna.
Z mleczyka. Ostatni tej wiosny.
Ostatni, tak jest.
Paweł, pani się patrzy do gara, co ma.
Powiedz mi, jaki jest sens wynoszenia lodówki na słońce z cienia? No wyjaśnij mi.
O jest, jest, to jest Artek. Dobra. Nie, on nie jest mokry. To jest... Wtedy szybciej bateria się weko czerpie.
Dobrze, mamy tu mądrego, a mądrego warto posłuchać. Naprawdę. Lodówkę tylko na słońcu, szybciej się rozładowuje wszelkie powerbanki. Ja chcę mieć puste.
Dobra, wystarczy.
Tak myślę.
Tak, słucham państwa.
Dzień dobry, mieliśmy rezerwację.
Proszę sobie wybrać pokoik.
No, mieliśmy e, prezydencki apartament.
Proszę się przejść tam. Ale to są jeszcze wolne dwa.
Bardzo dobrze.
One pana rozgrzeją.
No tu miałeś normalnie restaurację.
No.
Kuchnia. Tu bar. Wydawka. Tu kuchnia była.
Wreszcie lodówki są.
No tak, bo to istniało pewnie dosyć długo. Dobra, idę zobaczyć na pięterko. Jakie były pokoje, czy duże?
Jak ten apartament prezydencki.
Urbex też musi być, no, jak się trafia akurat okazja. Z balkonami. Hydrant okradziony oczywiście, drzwi wypierdzielone. Parkiecik kurna rozpierdzielony. Ty, ale to hotel był w standardzie takim, że łazienka wspólna.
E, pracowniczy taki.
No. Wychodziłeś sobie na papieroska, to z widokiem, nie?
No.
Na połoniny.
Spacerowaliśmy, był trekking, był, jest.
Tak jest.
Bardzo uczciwy. Górskie, górska, górskie rzeki, bardzo pięknie, bardzo pięknie.
Ale pod górę jest ciężko iść.
Ciężko.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.
Dawaj o tędy. O tędy dawaj.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, powolutku.
Nie. Dobrze, niech skręca, nie prosto.
Nie, bo wpadnie w to.
Bardziej w prawo. W prawo bardziej.
O tak, trzymaj prosto, teraz, o, dobrze, idealnie. Nie ruszaj nic. W tą stronę. Dawaj, dawaj, dawaj. W prawo.
W prawo teraz. W prawo bardziej.
Never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Tak, chłopaki rozkładają.
To się będzie paliło.
Zaraz.
Rzeźcy chłopcy o poranku, kurde. <laughs> I tutaj jest bar, który wszystko serwuje pyszne. <laughs> Zaraz zaserwuję fasolkę po bretońsku <laughs> i kawę.
Guess I'll never know.
Cześć Boguś. Wielki Boguś. Ale i tak to są duże ryby. Chowane flakami na mleku. Zachwyca się.
Bez komentarza.
<laughs> Zachwyca się dobitnie.
Znowu kurwa się zaczyna.
Proszę bardzo. Ten mówi, że niedobre.
Bardzo dobre.
Flaczki, flaczki dobre, spróbowałem.
A ten marudzi.
A ja mam zupkę z wołowinki, ale patrzcie, zobaczcie, zielone, zielone kulki z łożyska.
No raczej, raczej zupka z zielonego groszku.
Zielone kulki z, z łożyska.
Przegryź papryczką.
No i papryczka do tego.
Bartek nie, to jest mieszanka horteksowska.
No.
Z ryb. No.
Bardzo interesująca zupa. Na mleczku. Bardzo fajnie. Chcieliśmy dojechać do wodospadu. Okazuje się, że park narodowy.
I trzeba iść na piechotkę.
Jeszcze kurna
Poczekajcie, zaraz zobaczymy.
po amerykańsku zrobili, że do parku narodowego nie da się wjechać. I trzeba przejść. Trzeba tu będzie przejść. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Zarąbiście. No zsuwa się ten śnieg już.
Idzie znu- dwóch znudzonych gości, jeden w telefonie, drugi myśli, kiedy walnie w browara.
Trzeci kamerzysta myśli, kiedy ja se w końcu skręcę kostkę, bo już niewiele brakuje.
<laughs> Kurwa, no jak mam oberwać taką gałą mokrego śniegu, to dziękuję, no.
Patrz jak, patrz jak drga.
No i się orzucili.
Kamień ten to jest niski w stosunku do... No do przekopania jest. <laughs> W tydzień.
No.
Nie no, muszę zawrócić, no nie pojadę.
Suńka! Suniek.
Możemy gdzieś tam przynieść.
Suniek. Suniek! Już.
No niestety, ale tutaj koniec drogi.
O, teraz na warto to
Nas zaskoczył.
Dobra, dawaj wpada.
To jest to wszystko do przekopania.
Nie.
Nie ma, nie ma takiej opcji. Nie, to jest, to jest tydzień kopania.
Nie kopiemy. <laughs> Tydzień to może być mało.
Co mnie gryziesz?
Odejdź, uciekaj, uciekaj. Krzysiu, to ty zaczynasz kopać, czy...
No ja pierwszy idę, tak.
Bo to jest tydzień kopania. Pan przekopie?
Nie. Dam radę.
Ty, ty, ty jesteś operatorem koparki ręcznej, to podołasz.
Nie, niewolników weźmiemy, będziemy...
A, to wiąż ich.
Jest, gościu go przepali.
Jego się przepali, no.
Tam jeszcze chwila i on będzie przepalony. Ty, albo poczekaj, we dwóch może to weźmiemy. Weźmiesz?
Nowy uczestnik podróży.
Nasz pepitk.
I teraz ma wilczy, znaczy bilet na gapę. Buła, będziesz musiał pokryć koszty podróży tego psa.
Płaci podwójnie była teraz.
A i Michą będzie się dzielił.
No.
O, dzisiaj sobie jest...
O, Krzysiu, to ty schudniesz, pies przy, przy ty, a ty będziesz chudszy.
Jedna trzecia konserwy na pół.
Podatek, Krzysiu, w wyżywieniu, a opłata u mnie. <laughs>
Jedna trzecia.
Tak, boczek, boczek z jajkiem.
Sunia, dobry, dobry boczek, dobry.
Chłopie, ona już jest strawiona.
Chodź, chodź, masz. Masz. Jedz.
Bardzo dobry boczek, nie? Jest, proszę bardzo, jak pracuje.
Śniadaniowy.
Śniadaniowy, tak.
Od jajek.
Jak pracuje nad cebulą.
Jutro jajka po benedyktyńsku.
Co? Proszę bardzo, co, jak to, to, co tam się dzieje w ogóle? Gdzie jest ten pies, ja się pytam. To budź ta tego psa. Proszę, jakie podniecone towarzystwo wycieczką. <laughs> Intensywnie. Paśnik był. Kramy stoją. Jest Jimie. Teraz odrobinę trekkingu. Nie no, przejechałbym to, ale gimnastyki i tą samą drogą muszę wrócić. Masz czerwone ślady cały czas. Ale szlak to zrobili fest.
Początek wodospadu, który kurwa jest z drugiej strony. Nam się wodospad podobał, zacny, nie?
Zarąbisty.
Warto przyjechać tu i właśnie tu od góry zejść. Wtedy jest najlepszy, zdecydowanie, kurwa.
Ale tym czerwonym szlakiem.
Tym czerwonym szlakiem. Polecamy gorąco. Co to było?
Ciucias.
A to sobie tu ładnie. No tarasik zacnie.
Zacnie.
I wieje dobrze. I trochę metrów pod nami. No, trochę.
Na Ukrainę. Jedziemy.
Widok zacny. Nie jedziemy na Ukrainę, kurwa, tam wojna.
Jedźmy do Donbasu. A jak nie,
Samochód mi zabiorą. Nie.
no to jedźmy ten. Jest fajny ośrodek narciarski na Ukrainie. Na pewno jest tam śnieg.
Tak, tak, już jedziemy. Dobra. Rozkładamy kran.
Oui, monsieur.
A polana jest zacna. Tak. Drzewo obfitujące za, naprawdę mocno.
Proszę, organizator wycieczki.
Kasia Palinka wspaniała była, uwierz ty mi, wieźliśmy do samego końca.